Już? Propozycja kilku ćwiczeń izometrycznych. Dłonie przystawiamy do kolan. Mamy plecy proste. Głowa jest lekko wychylona do tyłu, broda nad mostkiem. I dopychamy teraz dłonie do kolan, a kolana wypychamy na zewnątrz do dłoni. 6 sekund. Oddychamy. <laughs> Już, luz. Teraz dłonie składamy w pięści, przykładamy do kolan i będziemy pięści wypychać na zewnątrz, a kolana dopychać do środka. Plecy proste, głowa lekko z tyłu i wypychamy. Uwaga, 3, 4, wdech i pomału luz.